Dzień dobry kochani, dzisiaj odcinek o Marii Janion, czyli znakomitej polskiej badaczce literatury, ale żeby nie było też tak hermetycznie literaturoznawczo, to książka Żyjąc tracimy życie nosi podtytuł Niepokojące tematy egzystencji. Każdy czasem przeżywa jakieś, zatem mamy już płaszczyznę rozmowy, pomijając różne książkowe rzeczy ściśle, chociaż jest to zbiór esejów o pisarzach, którzy z reguły już dawno nie żyją. Ale druga rzecz by była taka, że właśnie styl tej książki, gdzie pojawia się, nie wiem, około 50 nazwisk, które moglibyśmy znać, bo należą do jakiegoś takiego powszechnego spisu autorów i autorek dobrych i uznawanych historycznie, to że możemy zacząć rozmawiać o kanonie literackim, kanonie szkolnym tego, co bierzemy od literatury i być może o czasie też by się znalazło miejsce do rozmowy. Nie wiem, czy jesteście chętni. Jak tak, to zapraszam. Niepokojące tematy egzystencji to takie właśnie jak melancholia, smutek, depresja, brak sensu życia, brak wiary. Nie da się nie nudzić, tylko wymagane jest właściwie tylko to, żeby lubić czytać, lubić literaturę też dawniejszą, bo jest to oparte o taki dosyć tradycyjny kanon zachodniej literatury. Do czego moglibyśmy się czepiać? Mam wrażenie, że dzisiaj takich książek, ciężko było napisać ją na poważnie. To raz. Dwa, być może nie są aż tak potrzebne, bo do kanonu podchodzi się przynajmniej na uczelniach i może w innych miejscach jeszcze, jako do czegoś, co powinno nam służyć do obsługiwania tej rzeczywistości, jaka ona dzisiaj jest, i to też z tym dowartościowaniem polityczności, tożsamości, różnych, różnych problemów tego świata. Taką mamy epokę, taki mamy czas. Maria Janion na początku XXI wieku, mimo że odczuwała ten puls społeczny i to, co właściwie dzisiaj zajmuje pierwsze strony gazet tych albo tych drugich, była tego absolutnie świadoma i tak napisała książkę jako pewną odę do literatury i do tego kanonu pojmowanego jako inny rodzaj pomocy w obsłudze rzeczywistości, bardzo wsobnej i innej niż w szkole. Jak się myśli o kanonie szkolnym, to jest to raczej też taki zbiór narzędzi, który pomaga pedagogom mówić, jak to było i jak powinno być być może teraz, że literatura jest takim przewodnikiem, poradnikiem po historii. Dla Marii Janion tutaj nie byłoby za dużo tej pedagogiki, jaka mogłaby się komukolwiek przydać w nauce o życiu, ponieważ to, co tutaj jest, i tak wszyscy czujemy, i nie są to w XXI roku XXI wieku jakieś tematy, z którymi chcielibyśmy się obnosić, badać je i dyskutować nad nimi. Że właśnie wypisane gdzieś na tablicy kredą w szkole życie ma sens czy nie ma, jest nie do pomyślenia. Albo jak w XVIII wieku, kiedy samobójstwo było takim tematem bardzo rozpowszechnionym wśród intelektualistów, którzy lubili się nad tym zastanawiać. To były inne czasy.
do których próbuje jakoś Maria Janion wrócić z całym bogactwem różnych odniesień i tych momentów, kiedy w literaturze przejawiała się jakaś kruchość, słabość i przeciwieństwo wielu ideologii, które pomagają nam żyć i być szczęśliwymi w tej propagandzie sukcesu albo tego, żeby o coś tam walczyć koniecznie. To, co się ogółem wytraca w takim myśleniu albo jedno, że kanon to jest coś, na co powinniśmy się teraz otwierać, że literatura światowa to są peryferyjne książki, które pokazują nam różne problemy, o których nie byliśmy, o których nie wiedzieliśmy i nie byliśmy ich świadomi, albo z drugiej strony jako narzędzie ideologizacji młodych na potrzeby różnego systemu właśnie światopoglądowego, jaki trzeba rekreować. Że to podejście Janion polega na tym, że hej, literatura jest piękna i kanon jest potrzebny, czy też niepotrzebny. Kanon istnieje przez to, że pisarze, których czytamy, uwielbiamy, czytali też innych, których też możemy czytać i uwielbiać. Bardzo często są to jednak te powtarzające się nazwiska i Maria Janion w tej książce stara się przyglądać różnym relacjom, różnym ideom przepływającym z zachodu na wschód, transnarodowo całkiem, wyznając to właściwie, z czym powinniśmy się wszyscy zgadzać, bo nie ma inaczej, że kultura nie jest szczelnym słoikiem, który da się właśnie zamknąć hermetycznie i nie pozwalać się dostać tam niczemu niepożądanemu. Że nie jest to możliwe, być może gdzieś w jakiejś archaiczności, którą musielibyśmy sobie wymyśleć czy też wytwarzać na potrzeby tego wyobrażania, nie ma tego. I że pisarz czytał albo w oryginalnym języku, albo w przekładzie, albo gdzieś wyjechał, podróżował i ta kultura przepływała przynajmniej po zachodzie, formując właśnie coś, co nazywamy kanonem i co przydaje się tylko właściwie o tyle, aby szukać dalej czegoś, co nam się jeszcze spodoba, co może być dobre. Zatem ci, którzy nie rozpoznawaliby nazwisk, powiedzmy połowy nazwisk, o których mówi Maria Janion, mogliby poznać, jeśli wierzą w zasadne sądy na temat tych pierwszych, których czytali, znają. Maria Janion ma tę właściwą sobie umiejętność nazwania czegoś bardzo krótko i dosadnie, jak na przykład komentując spór wokół Tadeusza Różewicza, że był on nihilistą, Maria Janion kończy jakiś pasus z tym, że oczywiście nie ma nad czym rozmawiać, rozpacz nie ma nic wspólnego z nihilizmem. Podobnie gdy podjęła wątek twórczości Juliusza Słowackiego i tego, o co mu właściwie chodziło, że w jednym zdaniu dowiadujemy się ex cathedra, o co chodziło temu czy owemu. Te koneksje i te relacje bardzo dużo nam tłumaczą, tym bardziej, że nie jest to książka, która poświęca jakiemuś wyodrębnionemu tematowi lub pisarzowi za dużo miejsca. Że zaraz pojawia się inny wątek albo inna osoba. Za mało mamy książek, które potrafią w taki sposób zebrać kanon i wytłumaczyć tak samoistnie pojęcie kanonu przez to, żeby stosować go właściwie do myślenia o tematach egzystencjalnych.
O czymś, co jest uniwersalne, co być może odchodzi razem z nowoczesnością, kiedy jeśli ktoś już pisał książki i wyczerpał różne tematy w stylu miłość, szaleństwo, plus jeszcze coś, jeszcze coś, to zostaje nam sam niepokój bycia na ziemi, sam niepokój budzenia się i zasypiania, snów, różnych boleści i tego, że czasem cierpimy. To jest coś fundamentalnego, coś, co nas łączy. Dzisiaj oczywiście wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że każdy dzieli różne niepokoje, ale żeby coś może zmienić w świecie, też by należało i być może do tego dzisiaj literatura bardziej się przydaje. Swoją drogą Maria Janion zajmowała się romantyzmem, czyli taką epoką chyba najbardziej odczuwaną dziś. A to też dlatego, że wyswobodziła w swoim myśleniu o romantyzmie Maria Janion tę epokę od sztywnych ram czasowych. Zdała sobie sprawę, że romantyzm jeszcze się nie skończył, że widać go na ulicach, że jest potrzebny do tego też, aby odzyskać wolność przed transformacją ustrojową jeszcze. Dlatego kiedy już przestaliśmy być Polską Rzeczpospolitą Ludową, stwierdziła, że być może teraz to odejdzie, że będziemy wolni i współcześni, ponowocześni być może nawet, czy późno nowocześni, ale nie. To tyle ode mnie. Czytajcie Żyjąc tracimy życie, jeśli będziecie mieli dostęp, bo na portalach aukcyjnych teraz jest to strasznie droga rzecz. Może coś innego Marii Janion, może znajomi, może biblioteki, coś ogarniecie. Tymczasem szukajcie po prostu dobrych esejów o literaturze, żeby to przede wszystkim niczego ponadto niż miłość do literatury się od nich nie uczyć, czy z nich. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie.